Sponsorem programu była Muszynianka, źródło magnezu.
Na program zaprosił sponsor, producent wycieraczek szyb samochodowych marki Wise.
Ból gardła w takim momencie? Potrzebujesz szybkiej i skutecznej pomocy. Weź Strepsils z miodem i cytryną. Już po jednej minucie Strepsils zwalcza przyczynę 95% przypadków bólu gardła. A naturalny miód ukoi twoje gardło na długo. Strepsils. Nie ma szybszego rozwiązania w leczeniu bólu gardła. W dużym opakowaniu oszczędzasz do 40%. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Oto Karina z Łotwy. Unia Europejska pracuje dla niej. Umożliwiając jej zdobycie doświadczenia za granicą dzięki programowi Erasmus+, a także oferując ludziom takim jak ona pracę lub szkolenia w ramach instrumentu Gwarancja dla Młodzieży. Ten projekt pomaga młodym ludziom kształtować swoją przyszłość. To tylko jeden z wielu projektów. Unia Europejska. Pracujemy dla Ciebie.
Teraz w MediaMarkt wielkie wietrzenie magazynów. Na przykład notebook Dell Inspiron z procesorem Intel Core i5 za jedyne 1899 zł. MediaMarkt.pl.
Gotowa na przełom?